Doroczne ważne święto, miejsko-gminne dożynki. Jest to uroczystość, podczas której dziękujemy Panu Bogu, dziękujemy naszym rolnikom za ich trud, za zebrane plony, dlatego że gospodarowanie na terenach w naszej gminie nie jest łatwe. Nie jest najlepsza gleba. Wiemy, że klimat jest kapryśny, są okresy suszy, okresy deszczu, czyli naprawdę trzeba dobrze się znać na tym fachu, na tym zawodzie, żeby z tej ziemi zebrać plony. A wiem, że rolnicy tutaj niezłe plony u nas również uzyskują. Także dzisiejsza uroczystość ma taki podwójny charakter. Pierwsza część, która była w kościele, gdzie była msza święta, i teraz druga uroczystość, gdzie w towarzystwie przepięknych wieńcy wszyscy tutaj się cieszą, wszyscy się bawią, występy zespołów folklorystycznych, występy innych artystów, dzielenie chlebem, bo to jest już taka tradycja, gdzie starostowie dożynek wręczają burmistrzowi chleb, a z kolei burmistrz tym chlebem dzieli wszystkich mieszkańców i obiecuje, że będzie go tak dzielił, żeby nikomu nie zabrakło. Ale mamy również zupełnie inne elementy, takie chociażby jak Morawicka Setka, tym razem piąta Morawicka Setka. Różnie się może to słowo kojarzyć, ja powiem od razu, że chodzi tu o 100 kilometrów przejechanych na rowerze. Te 100 kilometrów przejeżdżają naprawdę całe rodziny, czyli pokazujemy taki sportowy tryb życia. Również dzisiaj będzie wręczanie wyróżnień, medali za najładniejszą posesję na terenie naszej gminy. To jest z kolei jak gdyby inna część tych naszych dożynek. Chcemy, żeby nasze posesje były zadbane, żeby nasza gmina pięknie wyglądała. Ale również chciałem na jeden jeszcze element zwrócić uwagę, na, nazwijmy to, piękną babę, tak się to nazywa, która stoi po prostu na rogu tutaj naszych głównych ulic. Jest to wielka zasługa i rolnika, pana Ryszarda Znoja, sołtysa i radnego z Brzezin, i naszej wicedyrektor Centrum Kultury, pani Hanny Kuty, którzy tę piękną babę, on ją przywiózł, a pani Hania Kuta ustroiła. Także nowy element też chcę podkreślić, bo po raz pierwszy.
No, myślę, że zadowolony można być z bycia starościną, dlatego że no, reprezentujemy tu jako starosta i starościna wszystkich rolników gminy Morawica. I tym bardziej, że no jednak w jakiś tam sposób ten rolnik już tam gdzieś zanika. Jeszcze ich tam zostało nas trochę, ale jeszcze nas jest. A takie imprezy jak właśnie takie dożynki, no to jest fajna taka sprawa, że się pamięta jednak o tych rolnikach, o ciężkiej pracy rolnika.
Ona lubi pomarańcze, lubi, kiedy na nią tańczę, jak poleje szampana, tańczy do białego rana.
Co robi? No to zaraz, szanowni państwo, zaśpiewamy razem. I wszystkie ręce w górę i co? Ona lubi pomarańcze, bo ona lubi. Nie słychać was, ona lubi. No to zaśpiewamy pierwszą zwrotkę wszyscy razem, uwaga.
O, o. Chodzę za nią już jeden długi rok, choć zrobimy szybki skok w bok. Tylko ty masz to, czego nie ma nikt, urodę, uśmiech i szałowy Kocham ją.
Wszystkie ręce panują. I wszyscy panujemy.
Właśnie tak, właśnie tak, o, kocham ją.
Właśnie tak.
Właśnie tak. Ona lubi pomarańcze, lubi, kiedy na nią tańczę, jak poleje szampana, tańczy do białego rana.
Co robi? Tak.
Pięknie.
I razem z nami. I wszystkie ręce w górę. Ona lubi pomarańcze, bo ona lubi. I jeszcze głośniej, ona lubi. No, szanowna publiczność dobrze się rozgrzewa, nie śpiewamy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Tylko moje serce o tym wie, jak bardzo dzisiaj Potrzebuję cię. Kocham się w tobie od pierwszej klasy. Dla ciebie jem codziennie ananasy.
Ręce panują.
Bo po ananasie słodki smak ma się.
Panujemy.
Bo po ananasie słodki smak ma się. Bo po ananasie słodki smak ma się. Bo po ananasie ona lubi pomarańcze.
I wszystkie ręce klaszczą.
Lubi, kiedy na nią tańczę. Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
Co robi?